Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać w Rescue Impress, tylko dwa razy albo nie wiem, dziewięćdziesiąt jeden razy. Zobaczymy, w co jeszcze będę grać. Oj. Nagrywam filmik, którego w ogóle mi się nie nagrało, po prostu dramat jakiś. Mm. Gram sobie w jakąś grę, po prostu. No sama z brainrotami, nie wiem czemu. Six seven, nie mam w takiej podróbce brainrotów six seven, prawie całą bazę, prawie, no nie mówię, że całkowicie. Ja go miałam w mutacji o tego, tego nie, miałam słonia, tego przed słoniem i tego przed, przed tym, przed ostatnim. O Boże. By dłużej tutaj spędzimy chyba? Dobra, zagramy to. Są taki dramat już, nagrałam jakieś pięć filmików. Każdy albo źle wychodził, albo ktoś mi przerywał. Trochę świru mi gra. Nie wiem, co mi się w ogóle ze skinem stało. Po prostu jakoś się popsuło. Nie wiem. Czemu? Au! Ała, uderzyłam się o krzesło. Zagramy, dopóki nie umrzemy. Znaleźć to, to umrę na początku. Ale zobaczymy. No, czyli tylko będzie to. Otwórzcie mi. Nie wiem, czemu to po prostu pomaga. Jakby... Super po prostu.
O, można chodzić. Nie ma. Czemu tutaj skakiem nie można? No tutaj sobie zostanę. Aha. Dobra, muszę wyjść. To się nazywa Mingle? Nie chcę być obok go. O. Hello, typy, nie zdążyliście. Tu, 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 tu. Bieżnia. Nie wiem, tak robiła.
Two players.
Los Angeles. O nie. Jakby to nie od nas zależy. Te... Upsik. Szkoda. Jakby, no. To nie jest fajne, jak się zabija ludzi. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Five players.
Sami no jeden, ale błagam no. Tu, tu, tu. Pa, pa. Nie wiem, jak ja to, jeszcze to żyję. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Four players.
Na szczęście jest nas. Bum. No ej!
Tu, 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 tu. Sim Girls. Łożka kokoszka. Słońce. Słońce. Bam. Nie no, nos, nos, nos. Przepraszam. Zawzięłam na śpiewanie. Słabo trochę. B. Trochę czekanie, aż coś obok mnie? Czy co? Dobra. Ile tam było rund? Trzy. Dobra, co? Dobra, ja już będę kończyła, bo jestem tak po prostu zmęczona, że kończę. Papatki, pa!